Panująca obecnie moda na prequele i restarty serii budzi u graczy mieszane uczucia. Jedni cieszą się na myśl o kolejnej porcji przygód ich ulubionych bohaterów, inni z niesmakiem przebąkują coś o odgrzewanych kotletach i skoku na kasę. Mimo że historia Kratosa dobiegła końca w trzeciej części gry, to odpowiedzialne za serię studio Santa Monica postanowiło zabrać nas raz jeszcze do czasów, kiedy Spartiata był człowiekiem, a wraz ze świadomością zaczynała budzić się w nim nienawiść do bogów. Komu więc ta podróż w przeszłość wyszła na dobre? Zapraszam na podsumogranie. God of War Wstąpienie skupia się na wydarzeniach, które miały miejsce po pamiętnej masakrze, jakiej Kratos dokonał na własnej rodzinie, ale jeszcze przed historią ukazaną w pierwszej części gry. Po sprzeciwieniu się Aresowi nasz bohater zostaje strącony do więzienia potępionych, gdzie pod okiem Furii, czyli okrutnych sióstr zrodzonych z szaleństwa wojny, ma ponieść zasłużoną karę. Spartański generał będzie musiał przeniknąć przez kłamstwa i zignorować ostrzeżenia, aby odzyskać utraconą pamięć. Nie zdradzając wam szczegółów tej historii, przyznam, że fabuła nie wywarła na mnie większego wrażenia. Była jednak na tyle spójna, żeby nie przeszkodzić mi w czerpaniu radości z rozgrywki. Wstąpienie u podstaw swojej mechaniki kontynuuje wszystko to, do czego przyzwyczaiły nas poprzednie odsłony serii. Jest to ta sama efektowna i jeszcze bardziej brutalna jatka w klimacie mitologii, głównie greckiej, w której Kratos wymachuje przymocowanymi do łańcuchów bijącymi żywym ogniem ostrzami chaosu. Oczywiście pojawiło się kilka zmian, zarówno korzystnych rozwiązań, jak i niepotrzebnych uproszczeń. Na mnie dobre wrażenie zrobiła możliwość schwytania mniejszych przeciwników łańcuchem. Możemy wtedy skupić się na okładaniu drugim ostrzem pozostałych wrogów lub rzuceniu w ich kierunku naszej ofiary. Masę zabawy dał mi też nowy system powalania nieprzyjaciół. Kratos musi wtedy uderzać średnim lub mocnym atakiem, a od czasu do czasu uchylać się przed nadciągającą ofensywą, próbującej się wyrwać ofiary. Niestety mocno rozczarował mnie oręż, jaki nasz protagonista zdobywa w trakcie swojej wędrówki. Dużym atutem poprzednich odsłon serii była broń oraz potężne artefakty, jakie Kratos odbierał pokonanym przeciwnikom lub otrzymywał od sojuszników. Wstąpienie ogranicza się do rozwijania dobrze nam znanych ostrzy chaosu o dodatkowe moce. Ogień Aresa, lód Posejdona, piorun Zeusa i duszę Hadesa. Przyznam szczerze, że w trakcie rozgrywki zmiany te zdawały się mieć większy wpływ na efekt wizualny niż użytkowy, a z uwagi na raczej niski poziom trudności gry nie czułem ciągłej potrzeby żonglowania ich właściwościami. Rekompensatą miała być możliwość podniesienia rozsianych po świecie gry prostych broni śmiertelników, jak włócznia, którą da się rzucić w oddalonych wrogów, czy młot, przy użyciu którego można zniszczyć tarczę przeciwnika. Ataki wyprowadzone przy ich użyciu nie są ani efektowne, ani konkurencyjnie mocne, a w dodatku broń ta szybko się niszczy. Mimo ich specjalnych właściwości szybko straciłem zapał do eksperymentowania i od połowy gry ignorowałem właściwie ich obecność. Pojawiło się za to kilka nowych przedmiotów, na przykład amulet Uroburos, dzięki któremu Kratos będzie mógł przywracać zniszczonym obiektom ich dawną sprawność. Mocy tej w grze będziemy używać głównie do rozwiązywania zagadek logicznych, równie irytujących jak w poprzednich odsłonach serii. Większość z nich uznamy za banalne, ale mimo to z dużą satysfakcją przeprowadzimy przez nie naszego bohatera. Przy użyciu kamienia przysięgi Orkosa Spartiata będzie mógł tymczasowo się sklonować, a istotę stworzoną na swoje podobieństwo zagonić do obsługi dźwigni, przycisków, a nawet wysłać do walki.
Są też oczy prawdy, które potrafią przeniknąć przez kłamstwa furii. Wizualnie gra prezentuje się świetnie i nieraz miałem wrażenie, że szykujący się do odejścia na emeryturę PlayStation trzy działa już na najwyższych obrotach. Na szczęście nie sprawdziły się moje wcześniejsze obawy i podczas walki nie odczułem spadku klatek animacji. Na oklaski zasługują moim zdaniem projektanci przeciwników, szczególnie tych większych. Lokacje natomiast mimo pomysłowości twórców oraz ich dbałości o szczegóły stoją niestety o krok za fantastycznym pod tym względem God of War trzy. Ekipa z Santa Monica, chcąc wyciągnąć jak najwięcej wrażeń z przechadzania się po poziomach, często pozwala sobie na znaczne oddalenie kamery. Tak, aby ta obejmowała kolosalnego przeciwnika lub też inne elementy lokacji, w której się znajdujemy. Niestety piękne widoczki odbiły się w sposób negatywny na rozgrywce, bo wielokrotnie łapałem się na tym, że nie jestem w stanie odnaleźć Kratosa, bo ten nie dość, że jest mikroskopijnie mały, to jeszcze kolorystycznie zlewa się z tłumnie wybiegającymi na arenę przeciwnikami. Jest to dla mnie jednocześnie największy minus i najcięższy zarzut w stronę nowego boga wojny. Dużą zmianą, która moim zdaniem zasługuje na wzmiankę, jest obecność trybu dla wielu graczy. W większości gier, które swój sukces zawdzięczają rozgrywce jednoosobowej, jest to zwykły dodatek, często robiony na siłę i bez pomysłu. Nie w przypadku wstąpienia. Cztery tryby gry, cztery klasy postaci, możliwość znalezienia oraz odblokowania ekwipunku przez osiąganie kolejnych poziomów doświadczenia. Rozwinięty na potrzeby tego trybu system walki owocuje bardzo napiętą rozgrywką, podchodami walczących graczy oraz wyczekiwaniem na to, który z nich jako pierwszy popełni błąd. Multi na pewno zapewni wam kilka dodatkowych godzin zabawy po średnio dziesięciu godzinach, jakich będziecie potrzebować, aby ukończyć fabułę główną gry. Podsumowując, nowy God of War nie jest może do końca potrzebnym, ale na pewno bardzo przyjemnym i udanym uzupełnieniem uwielbianej przez wielu z nas serii. Uproszczenia mechaniki są niepotrzebnym balansem dla nowych rozwiązań, ale dobrej zabawy na pewno nie zabraknie. Kratos nie zawiódł i mimo że trójka pozostanie moją ulubioną częścią gry, to wstąpienie z czystym sumieniem mogę polecić każdemu z was, a w mojej skromnej recenzji gra otrzymuje notę osiem i pół na dziesięć. Dzięki za uwagę, do następnego, dzia.